Polsce, ale zresztą na całym świecie. Znaczy na całej, w całej naszej pięknej Europie, tak? Jest go multum. Około zresztą w Polsce, jak szacowali, to jest sto pięćdziesiąt tysięcy par. Jak leśnicy li-, liczyli tam, bo tam można policzyć, ile mniej więcej takie coś zjada, to wychodziło, że około stu kilogramów gryzoni w skali roku. Jakbyśmy policzyli to przez sto pięćdziesiąt tysięcy par, to wychodzi nam ponad trzysta czy trzysta, ja nie wiem, ja się chyba gubię, nie? trzy tysiące ton, coś takiego, nie? Więc gdyby nie ten mały, chodź. Gdyby nie ten mały gatunek, to po prostu myszy to by nas jadły jak popiela. Tak to było, nie? Ale dobra, jedziemy dalej. Najbardziej popularna sowa jest wśród was. Prosta sprawa. Chcecie się dowiedzieć, jaka sowa żyje? No bo zobacz, sto pięćdziesiąt tysięcy osobników. Gdzieś one muszą gniazdować, gdzieś muszą być. A gdzie mogą być? Inaczej. Gdzie mysz pędzi? Gdzie się znajduje mysz? Kto przyciąga myszy?
Człowiek.
Ludzie przede wszystkim. My, za przeproszeniem, najbrudniejsze stworzenia zawsze gryzonie do nas lecą. Żeby co? Żeby się najeść. I teraz taki puszczyk, wyobraźcie sobie, najczęściej, chodź tu, najczęściej właśnie przy takim człowieku gdzieś gniazduje. Prosta sprawa. Zresztą tak, u nas to nie jest popularne, ale już na przykład na zachodzie Europy, jak to wiecie, tam ta, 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 ta ochrona tych zwierząt to jest trochę bardziej rozbudowana niż u nas, tak? Ale jak to było na tym naszym zachodzie Europy, to tam wystawia się budki, specjalnie wystawia się.